Omikron. Słowaccy ratownicy górscy wznowili poszukiwania trzech taterników z Polski. Mężczyźni zaginęli podczas wejścia na Gerlach, najwyższy szczyt Tatr. Od piątku nie ma z nimi kontaktu. O szczegółach Paweł Pawlica.
Tuż po wschodzie słońca w rejon masywu Gerlacha wyruszyły kolejne grupy ratowników Horskiej Zachrannej Służby. Słowakom towarzyszą także ratownicy T O P R. Dodatkowo rejon najwyższego szczytu Słowacji obserwowany jest z pokładu śmigłowca. Ratowników górskich o zaginięciu trzech kolegów poinformował Polak, który wraz ze znajomymi wybrał się w piątek rano ze śląskiego domu w kierunku Batyżowieckiego Stawu. Tam mężczyźni rozdzielili się. Jego trzech towarzyszy miało iść dalej z zamiarem wejścia na Gerlach przez Batyżowiecką Próbę. Telefony zaginionych były aktywne, ale nie udało się do nich dodzwonić ani uzyskać odpowiedzi.
Strategiczne obiekty, w tym porty lotnicze, kontrolują rosyjscy żołnierze, wspierani przez oddziały państw członkowskich poradzieckiej organizacji Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym. Zamieszki wybuchły w Kazachstanie drugiego stycznia, po tym jak władze ogłosiły podwyżkę cen paliw. Demonstranci demolowali budynki rządowe, redakcje państwowych stacji telewizyjnych oraz sklepy i bankomaty.
Władze Kazachstanu nie podają dokładnej liczby zabitych. Lokalne media informują ogólnie o kilkudziesięciu ofiarach. Szef kazachstańskiego M S W Jerłan Turgunbajew oświadczył, że siły porządkowe zatrzymały pięć tysięcy sto trzydzieści.